Utwory z ostatniego albumu, ale też te wcześniejsze, dobrze znane publiczności, królowały podczas koncertu zespołu Fisz Emade Tworzywo zorganizowanego w Kozienicach w czwartek 3 listopada. Przed publicznością wystąpili bracia Bartosz i Piotr Waglewscy oraz muzycy Michał Sobolewski, Mariusz Obijalski, Marcin Pendowski. Co dokładnie artyści przygotowali na ten wieczór?
Kończymy jakby trasę związaną z ostatnią płytą Balady i Protesty, ale jest to takie pożegnanie z tą płytą. Skupimy się tak naprawdę na takim miksie tego, co nowe, połączone z tym, co już troszeczkę starsze, ale dawno nie grane, więc to jest dla nas taka odsłona, pożegnanie jesienne trasy Balady i Protesty.
Fisz Emade Tworzywo uważany jest za jeden z najważniejszych zespołów na polskim rynku fonograficznym. Od 2001 roku wydali 10 płyt utrzymanych w stylistyce około hip-hopowej. Stale eksperymentują, starając się, by ich muzyka charakteryzowała się wysoką jakością i odczuwalnym dla odbiorcy zaangażowaniem twórców.
Muzyki dzisiaj jest bardzo dużo, bardzo dużo i wydaje mi się, że większość, zresztą tak zawsze bywało, odpłynie. Pozostaną w pamięci ludzie, którzy przekraczali pewne gatunki.
Czy myślisz tak o sobie?
Nie, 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 nie myślę tak o sobie. Wiem tylko jedno, że to, co robimy, nie ma tam w tym kłamstwa i to myślę, że to jest jakaś taka wartość ponadczasowa mimo wszystko.
Kozienicka publiczność od razu to dostrzegła i doceniła, przyjmując ciepło muzyków i nagradzając ich występ owacjami.